Cześć, dzisiaj Wam pokażę różne typy świetlówek kompaktowych, jak i na przykład żarówki, żarówek, żarówek reflektorowych. Dobra, no to lecimy. Tutaj sobie znalazłem takie oprawki. O, to jest akurat od lodówki, no to nieistotne, E czternaście, a tu E dwadzieścia siedem na śmietniku, nie? Takie rzeczy to trzeba brać. Podłączmy sobie tym oto przewodem elektrycznym, no i <clears throat> odbędzie się ich test. No i tak, najpierw Wam pokażę tą oto świetlówkę kompaktową. Świetlówkę kompaktową. A to jest od ten. No i tak, otwieramy sobie. Tak, Electronic Energy Saver siedmiowatowa z Niemiec. Teraz mamy tą C M I. Ja jej nie testowałem. A nie, testowałem na jednym odcinku chyba wtedy. No. jedenastowatowa. Tutaj nie, testowałem ciągle na świecie, bardzo, dob-, bardzo dobra firma. Ją zapalałem i zgaszałem tam chyba ze sto razy. No i się trochę czarne elektrody zrobiły. No i teraz już normalnie wygląda. Już ciągle się izotronik jakiś tam jedenastowatowy, trzysta czterdzieści siedem lumen. Tu mamy sześćset dziesięć lumen. Ciekawe. Tu mamy tego Poluxa <clears throat> Glob dwadzieścia trzy waty. No i e, tego Osrama Dulux też dwadzieścia trzy waty. No i odbędzie się ich test za pomocą tych oprawek. A jeszcze taka reflektorowa Supra dziesięć watów, ona jest bardzo dobra. No i taka żaróweczka. Tam coś tam pisze niby. Narwa, narwa. Narwa to jest. Ile wat ma? Made in G D R jakiś tam. Już wam mówię, stu watówka. Czyli zarąbista. Dobra, no to przechodzimy do rzeczy. A jeszcze chcę dodać, że od tej mam też opakowanie. Ja na targu tam. O, sze-, yy, odpowiednikiem jest sześćdziesięciowatowej w przybliżeniu.
A. No to są chyba główna mysz, nie wiem co to jest. Takie coś, nie chcę tego dotykać za bardzo. Ja to sobie odstawię na bok. O, dobra. No to ciśniemy. Ja tu sobie ustawię. O, ostrość luksus. Dobra, no to lecimy. Ja już nie będę sobie... To wszystko widać na szczęście. Tutaj ja nie będę już sobie ich wyciągał. Kabeleczek. Tylko sobie elegancko. O, cyk. Zarobię sobie. O, cyk. No i my sobie tak o podłączymy, nie? Nie jest za bardzo podpisane. Załóżmy, że tu będzie minus. A tu plusik. A uziemienie to tam. To tam chuj. Nie no. Dobra, lecimy. <laughs> Kurde. Nie wiem, czy czasem nie będzie taki... Taka, taki za krótki ten kabelek. Ten. Czekajcie chwilę. Dobrze, ja sobie już tu wykombinowałem, jak widać. No. No i teraz moglibyśmy tą stuwatówkę dać. To dajmy. Tak świeci. Czekajcie. O. I już chwilunie. To jest kabel. Tak świeci stuwatówka. Zgaszę sobie tutaj. No. Tak świeci. No, tak sobie świeci. Dobrze. No, trochę się nagrzało.
Wiem, powinienem odtłuścić, ale, ale to tylko na chwilę. No i teraz tą, że tak powiem, reflektorową. No w sumie to jest reflektorowa. Wygląda prawie jak ten L R J D, jak się nie mylę. A, tu rtęciówka jest. W sumie tak mógłby miks wyglądać, nie? Z tu rtęciówka i, i żarnik. Dobra, no to odpalamy, nie? No i cyk. Tak, moi drodzy, tak powinna świecić. To jest dziesięciowatówka. O, jak żarnik pięknie widać. Pokażę, o, tak ona oświetla. Oczywiście ona gdzieś, no tak, świeci, tylko że takie czarne tu nie jest, nie? Taki czarny obraz. Dobra, no to przechodzimy yy, no, do świetlówek kompaktowych. Montujemy. No i teraz ta świetlówka jedenastowatowa. Teraz będzie to dłużej trwać. Czekajcie. Ze względu na rozpalanie się, jak się domyślacie. Chwilka, bo tu lekko, lekkie są problemy. O. No i teraz odpalamy. No i cyk. Poczekajcie. Zły przewód. I cyk. No, w środku jest ten jaźnik. Znaczy nie jaźnik, co ja pierdzielę, rura wyładowcza, rurka. Prawdopodobnie T pięć, nie, T pięć, nie, T cztery może. Tak ono oświetla. Oczywiście lepiej to wygląda w rzeczywistości.
Dobrze. Ona tak będzie się rozświetlać i rozświetlać, nie? Ona ładnie świeci. W sumie jest tu czarna, no lekko. Jedną świetlówkę to <laughs> z, próbowałem tak skatować, no i no i aż przestała działać. Nie, taka, taka sześciowatowa chyba była widoczna. Jak wspomniałem, tu był taki ala luminofor. Dobra. Odpalę sobie to światło. Zgaśmy. Nawet się nie nagrzała. Co jest? O. Pollux. Dobrze Wam znany. Chwilunia. Odpalamy. Cyk, cyk, cyk. Więc co, może od razu odkręcę ten klosz. Już się jej stan poprawił znacznie. Usiądę. No i tak ona teraz sobie świeci. No że tu jest czarna, nie? Szkoda, że już przypalona jest trochę. Tak ona sobie się rozświetla. No tutaj to widać o ten kawał e, rury, to e, jeszcze takie władowanie jest słabe. Znaczy wiecie, nie rozpalone jest, bo nie osiągnęła swojej temperatury, nie? A tutaj bardzo ładnie świeci, nie? Na górze o dziwo dobrze świeci. Lepiej. Ale właśnie tutaj ma problemy z tym, o tu.
No i zaraz będzie sobie ta startować. Ona bardzo ładnie świeci temperaturową, barwową, zimną, nie? Oczywiście macie tutaj ten film na moim kanale o niej, o tym Osramie. No. No i już ładnie świeci, powiem wam. Oczywiście barwa ciepła, jak wiadomo. Już w sumie można ją y, zgasić, nie? O, ja sobie odpalę bodajże sześćdziesiątkę. Cieplutka. Klosz sobie kręćmy. Osramik leci. Przepraszam, że rurki ładowczej dotykam. Cyk, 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 cyk. No i cyk. O. O, kurde, jak ona świeci pięknie. Od razu, nie? Od razu się rozświetla. Złapię ostrość. No, tak ostrość będzie. Ja pierdzielę. No. Nie jest wyeksploatowana, ona jest nowa, nie? Kupiłem ją w Obi za bodajże szesnaście złotych. Tak siedemnaście w zaokrągleniu. No, cały pokój oświetlony jest już. Jak wiadomo, ten glob to musi się tam rozświetlić, bo wiecie, to jest ta zamknięta. A ja lubię takie zamknięte, bo się tak długo rozświetlają. Nie każdemu musi, nie każdemu się to podoba, ale mi osobiście się podoba. Demokracja. Nie no.
No, tak się rozpala. Nie mogę na nią patrzeć, nie? Bo jeszcze mi się uszkodzi wzrok. A nie chciałbym tego tutaj. No, yy, na pewno słabiej świeci niż, niż tu na dole, nie? To to wam yy, mówię, nie? <laughs> No. Więc tak. Więc tak. Moi drodzy. No, bardzo ładnie świeci. Tej nie będę katował, ona jest nowiutka. Polux jest bardzo dobry, nie katuje. Tylko chciałem yy, tamtą, nie? Trochę tam zobaczyć yy, test, yy, wiecie, nie? Odporności na włączanie i wyłączanie. Długi będzie filmik, już mamy yy, w zaokrągleniu siedemnaście minut. Do dwudziestu pięciu się zmieścimy. Wiem, że nikt nie obejrzy. Ale najlepiej by było, wiem, że to jest zbyt dobre, ale, ale żebyście nie wstawiali tam łapek w, w dół, bo to obniża mi to wszystko. Jak się nie podoba, no to za przeproszeniem wypierdalać. Tyle wam powiem. Koniec tematu, nie? Chciałem dawno wam to powiedzieć. Bo po co komuś przykrość robić, nie? No w sumie to po co? Jaka tam przykrość? To jest YouTube, nie? No to wiecie. Ró- różnie bywa. Raz będzie mało lajków w górę. Najlepiej, żebyście, już wam powiem to, że żebyście ten, stawiali swoje oceny. Bo wiecie, na przykład mam tysiąc wyświetleń na jednym filmiku na autobusie. No i wiecie, sześć łapek w górę. Oczywiście tu nie ma żadnego, wiecie, wyłudzania czy coś, nie? Tylko chodzi o to, że po prostu żebyście ten, nie? Pokazywali swoje poglądy. <clears throat> Tylko nie lajki w dół. No i chciałem dobić do siedemdziesięciu nawet. Nie jest tu yy, wyłudzanie o subskrypcję. Ale sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem mi się tak waha, kurde. Żeby, żeby jakiś przyrościk malutki był, był, nie? <laughs> No.
O, cieplutka jest, cieplutka. Więc koniec gadania. Dwie minuty. Oj, przepraszam was. Się yy, omknęło. Dobra. No to już możemy gasić. Sobie zapalę światełko. O. No i teraz skończyły nam się E dwadzieścia siedem. O, czuć ciepło od niej. Skończyły nam się gwint E dwadzieścia siedem, moi drodzy. Więc będziemy musieli jakoś podłączyć E czternaście. Weźmy te sobie podłączyli. A wiecie co? Może łatwiej zrobię, nie podłączę jej, bo to trochę ryzykowne tutaj. Bym musiał podłączyć jeszcze się z plusem Z, ten, nie? Styknie. Więc pójdę po oprawkę na, y, tradycyjnie znaną wam wszystkim na moim kanale. No to jedziemy z tym śledziem. Zgubił mi się tu ring, ale to nic. Mi się tu nic nie porozwalało. siedmiowatową. Ona nie była bodajże testowana, ale zaraz będzie testowana. Poczekajcie. Do góry dam, o. Żebyście wszystko widzieli. No i będzie malutki problem, będę musiał o tu dać. O, pyk. Gasi mi światełko. Przepraszam, że tutaj tak nieprzygotowane, ale wiecie. Dobra. Od razu sobie zdejmę ze statywu. Ja cię kręcę, dwadzieścia jeden minut. Ja cię kręcę. I zaraz będzie lecieć ta. O. No, niech się rozświetla. siedmiowatowa to główienko takie, prawda? No, ale taki patencik. No, się pociągnie i widzicie. Wychodzi.
A, jeżeli dotrwa, dotrwaliście do tego momentu, ale nikt nie dotarł, bo, bo znam nie, niektórych, nie no. Dobra. Yy, no, żebyście może zagłosowali, co tam zrobić, bo już rocznica kanału się zbliża. dwudziestego piątego grudnia, prawda? No i yy, chciałbym yy, wam powiedzieć, czy, czy byście nie zażyczyli sobie maratonu jakiegoś, na przykład ze świetlówkami, z autobusami yy, lub ze skuterkiem, ale ze skuterkiem to mniej może yy, yy, prawdopodobne, bo za, tam yy, yy, mam tam yy, naukę, rzecz jasna, ale ze skuterkiem też może być, pomyślimy. I chciałem, żebyście sobie mm, zagłosowali, może ankietę jakąś tam zrobię. No i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to, to zagłosujcie, co byście chcieli. Na pewno coś może jakiś maraton lub coś tam, nie? Jakiś, no, specjal, specjal, special, special. No. No, jakiś może special lub coś w tym stylu. A, ja mam tutaj tego Osrama. No. Może ankietę na tym filmiku waszym, tym moim yy, umieszczę, zamieszczę, nie? Będzie dobrze. Max czterdzieści watów czternaście. Bulb type, czyli bańka typ. Or love energy equivalent. Oczywiście żartuję. Bo niektórzy to są sztywne dupy, że tak powiem. I wiecie, nie znają się na żartach. Dobrze, no to już koniec. Teraz startuje C M I. <clears throat> Jak się mogliście domyśleć. Już na statyw, o pyk. Teraz wlatuje nam C M I. Ja sobie zaświecę czterdziestką. O, cyk, fuch.
I cyk. I cyk, wymiana źródeł światła. Od razu sobie ją spakujemy. Pyk. No i cyk. C M I. Bardzo ładna była odmiana barwy zimnej, wam powiem, albo białej. Dobra. To lecimy. I cyk. No, tato świeci pięknie. Taki nawet gruby ten, ten jest rura. A nie wiem, czy wam wspominałem, ale ja mam świetlówkę. Yy, cyk, cyk, cyk. No to doszła mi Lightech. Jakoś tak się czyta. Tu druga. Tą czerwoną to znacie. No i Tungsram. Czekajcie. Szkoda, że na T osiem, nie na T dwanaście. Direct. Hungary. Nie. Jak widzicie, oprawa ta sobie dalej stoi. W częściach mam rozebraną w, pół, w tym w, w pudełeczku tam tamtą, wiecie, z tych, no macie na kanale te odrestaurowania oprawy z tej teatralnej tam coś tam, nie no. No i mam tu oprawę jeszcze, nie pokazywałem chyba jej, nie pokazywałem tej oto oprawy. Tu mam dwie świetlówki wsadzone, Radium. Radium i chyba Philips mi się tak wydaje. No to taka ciekawostka. Tu mam, y, y, no, y, no, jak to się nazywało, y, taśmę L E D. No i ta świetlóweczka. No i Kobi. Coś zrobię z tą elektryką tam w środku. Jeszcze wam pokażę. Mam filamenta jeszcze takiego, cztery waty. No i mam jeszcze yy, cyk, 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 chwiluń, o. I ten L E D. I zobaczymy, na ile volt jest.
Szkoda, że nie piszę. A mam aluminiowa blaszka. Jak na dwanaście woltów to zarąbiste rozwiązanie. Bo sobie do skuterka może damy. Tu są głośniczki. No i lecimy. No. Lampka się chyba na fulla rozświetliła. Przyjemne światło. Tak by. O. Piękna, nie? No i co? <laughs> Pół godziny nawijania. Yy, no. Dobra, no to co? Zaka- zakończamy tą oto lampką. Zobaczymy, jak się... O, widać, czerwona taka lekko jest. Już wam zaświecam, za, zaświecę, bo ciemno jest. No. No i co tam więcej pierdzielić. No i przetestowaliśmy sobie o trochę tych lampek. No i co wam powiem. Ta to bardzo dobra jest, wam powiem. C M I też jest bardzo dobra. Osram też bardzo dobry. Pollux, jak wiadomo, też. No i ta Isotronic też bardzo dobra. No i stuwatówka. No i reflektorowa. Zarąbista. Jeszcze mam taką reflektorową w piwnicy, ale bo zapomniałem jej wziąć. To ten. No, czterysta lumy. No, no czterysta lumen. No. No i wam też pokażę kiedy tam. No, dobra, no to do zobaczenia. Jeszcze raz wam mówię o z tą ankietą, jak coś to yy, no. Z tą ankietą to proszę ja was, to weźcie tam, yy, piszcie śmiało, wszyscy piszcie, wszyscy normalnie, wszyscy. No. Z tą ankietą, no. Co byście chcieli. Cześć.